A więc transhumanizm głosi możliwość przekroczenia biologicznego wymiaru człowieka za pomocą radykalnej ingerencji w jego naturalną kondycję przy udziale najnowszych technologii stosowanych i dynamicznie dziś rozwijanych w takich dziedzinach nauki jak chociażby genetyka, neuroinżynieria, neurocybernetyka, sztuczna inteligencja czy nanotechnologia. Charakterystyczną cechą transhumanizmu jest jednak ideologizacja stanowiska powyższych nauk. Jaki jest cel transhumanizmu? Z jednej strony transhumaniści głoszą możliwość stworzenia bytu postludzkiego, który byłby jakąś stechnicyzowaną formą nadczłowieka. Dążą zatem, jak sami to niejednokrotnie podkreślają, do osiągnięcia nadludzkiej, wręcz boskiej kondycji przez człowieka. Z drugiej strony uważna analiza transhumanizmu każe stwierdzić, że jest to ideologia wyjątkowo antyludzka, przesycona szczególną nienawiścią do bytu ludzkiego. Znajduje się tam zarówno pogarda wobec ludzkiej cielesności, co ukryte jest chociażby pod fasadą projektu radykalnej cyborgizacji, czy też pogarda wobec ludzkiej wolności, co związane jest chociażby z projektem uzależnienia decyzji i działań człowieka na przykład od operacyjnych systemów sztucznej inteligencji. Jak rozeznać, czy dane usprawnienie samego człowieka, czy też jego aktywności ma charakter transhumanistyczny, czy nie? Ingerencja transhumanistyczna nie ma charakteru terapeutycznego, ani krótkotrwałego. Mamy natomiast z nią do czynienia wówczas, gdy poddający się jej podmiot pragnąłby stawać się istotą w coraz mniejszym stopniu ograniczoną przez prawo biologii i dokonałby tego usprawnienia na stałe i właśnie w tym celu. Bądź oczywiście, gdy ktoś inny podjąłby decyzję, by za pomocą różnych technologicznych usprawnień pozbawić danego człowieka jego naturalnej kondycji. W tym drugim przypadku nie chodzi tylko i wyłącznie na przykład o stworzenie za pomocą inżynierii genetycznej istoty o tak wyselekcjonowanych cechach, że można byłoby ją nazwać nadczłowiekiem. Ważną cechą współczesnego transhumanizmu jest bowiem brak zgody na pozostanie w biologicznym ciele, co jest ściśle związane z oczekiwaniem na nadejście takiej technologii, która umożliwi opuszczenie wymiaru cielesnego, na przykład przez transfer umysłu, tak zwany transfer umysłu. Ten przełom w ideologii transhumanistycznej określany jest jako nadejście technologicznej osobliwości, singularity.
Należy także pamiętać, że pozbawienie człowieka naturalnej kondycji nie dotyczy jedynie transformacji jego konstytucji cielesnej. Polega to także na wpływaniu przez różnego rodzaju, na przykład neurotechnologie, na strukturę psychiczną człowieka, co oczywiście w imię wydoskonalenia na przykład jego percepcji tak naprawdę odebrałoby możliwość podejmowania w pełni autonomicznych decyzji. Tutaj takim sztandarowym programem jest projekt na przykład super żołnierza, tak? Czyli człowieka <clears throat> posiadającego różnego rodzaju implanty technologiczne, pozbawionego empatii, pozbawionego lęku, człowieka, który prawie się nie męczy, nie potrzebuje snu, a w sposób doskonały wykonuje polecenia. Chciałbym, abyśmy analizując źródła transhumanizmu poszli za pewną tezą, którą stawiał zarówno Eric Voegelin, znany austriacko-amerykański myśliciel, jak i słynny polski filozof Mieczysław Gogacz, zmarły właśnie przed miesiącem, twórca tomizmu konsekwentnego. Owa teza głosi, że istotą nowożytności jest rozwój gnostycyzmu. Należy tu podać podstawowe rozróżnienie pomiędzy gnostycyzmem starożytnym a neognostycyzmem. Ten pierwszy negował rzeczywistość, szukając ucieczki do boskiej pleromy, natomiast ten drugi zamierza uobecnić boską pleromę tu i teraz, jednocześnie negując naturalną i skończoną kondycję człowieka. Ten pierwszy charakteryzował się zatem eskapizmem, czyli ucieczką do innej rzeczywistości, a ten drugi ma charakter demiurgiczny, czyli chce przeobrazić rzeczywistość, a dokładnie człowieka, niejako stwarzając go na nowo. I tym właśnie w istocie swej jest transhumanizm. Celem tego wystąpienia będzie próba pokazania, że ten skrajnie technocentryczny nurt, zwany transhumanizmem, jest wyraźną konsekwencją oraz swego rodzaju kumulacją także pewnego dziejowego procesu, polegającego na infiltracji gnostyckiego myślenia do wnętrza różnych koncepcji naukowych. Proces ten owocuje dziś m.in. tym zjawiskiem, które nazywane jest przez wielu ekspertów religią techniki. Gnostycyzm był systemem religijnym, który od pierwszych wieków naszej ery miał stanowić alternatywę dla chrześcijaństwa. Jego zasadniczą tezą była autosoteriologia, która głosiła możliwość samozbawienia dzięki oświeceniu właśnie przez wiedzę, czyli gnozę. Gnostyk, uwalniając swoją jaźń z więzienia wrogich sił natury, których najbardziej specyficzną reprezentacją było jego ciało, miał powrócić do boskiej pleromy i sam stać się niczym Bóg.
Choć dokonywało się to dopiero po przekroczeniu egzystencjalnego progu śmierci, to jednak uważano, że gnostyk oświecony wiedzą posiadał quasi-boskie prerogatywy już w doczesności, które pozwalały mu być demiurgiem swojego losu nawet w wymiarze ostatecznym, czyli być demiurgiem własnego zbawienia. Rozumienie gnozy jako dość spójnej, choć mającej wiele odmian, idei bycia religijną alternatywą dla chrześcijaństwa, zakończyło się wraz z epoką średniowiecza. W epoce renesansu dochodzi do znacznego osłabienia pozycji chrześcijańskiego paradygmatu kulturowego jako jedynego słusznego asumptu dla rozwoju ludzkiego ducha. Nowożytny model kultury zaczyna być kształtowany nie tylko według zasad wynikających bezpośrednio z chrześcijaństwa, ale także jako tak zwany powrót do antyku z różnych inspiracji pogańskich, bardzo często nasączonych helenistyczną czy żydowską gnozą. Rozpoczyna się tym samym stopniowy proces swoistego rozlewania się gnostyckiego ducha na wszystkie dziedziny życia. W historycznej perspektywie rozwoju idei religii techniki jako konceptualne przedpole dla myślicieli renesansu należy jeszcze wskazać stanowisko irlandzkiego platonizującego filozofa Jana Szkota Eriugenę. Można go uznać za prekursora pewnego nowego trendu mówiącego o technice jako narzędziu transcendencji. Eriugena twierdził, że sztuki mechaniczne, artes mechanicae, są niczym ogniwa łączące człowieka z Bogiem, dlatego ich kultywowanie musi prowadzić do zbawienia. Stanowisko to w różny sposób ewoluowało aż do czasów współczesnych, a za jedną z jego odsłon można uznać koncepcję Martina Heideggera, który między innymi postulował, aby starać się zrozumieć metafizyczną istotę techniki. Wychodząc z epoki średniowiecza, należy jeszcze wspomnieć filozofa, którego Ernst Cassirer nazywał pierwszym myślicielem nowożytnym. Był nim Niklas Krebs, czyli Mikołaj z Kuzy. Jego koncepcje wpisują się w nurt zarówno pogańskiego, jak również chrześcijańskiego platonizmu. Trzeba podkreślić, że Kuzańczyk wpłynął na największych naukowców i myślicieli tradycji zachodnioeuropejskiej, takich jak Kopernik, Kepler, Bruno czy Kartezjusz. Niezwykle istotnym wątkiem w myśli Mikołaja z Kuzy jest koncept boskości człowieka, czego wyraźne reperkusje, choć posiadające nieco odmienny wydźwięk, odnajdziemy także we współczesnym transhumanizmie. Oto fragment jednego z jego dzieł. Albowiem człowiek jest Bogiem, lecz nie bezwarunkowo, ponieważ jest człowiekiem. Dlatego jest ludzkim Bogiem.